Zapraszamy na skrót dwudziestej kolejki czwartej ligi Z Z P N. Spotkanie dwudziestej kolejki zostało rozegrane już na początku listopada. Strzelanie rozpoczęli goście w trzydziestej piątej minucie. Świetnie skontrolowali gospodarzy i rozegrali akcję dwójkową, po której do piłki wystartował Kamil Lewandowski. Pewnie minął bramkarza Wieży i uderzył do pustej bramki. Remis padł w czterdziestej drugiej minucie. Prostopadłą piłkę od swojego kolegi otrzymał Andrzej Łyszyk i urwał się obronie Polonii. Ofiarnie interweniujący bramkarz Polonii sfaulował jednak zawodnika Wieży i mieliśmy jedenastkę. Na bramkę dla gospodarzy rzut karny zamienił Patryk Jachemek. Goście jednak zdołali wyrównać przed samym zejściem do szatni. Wykorzystali rzut rożny, a konkretnie podczas zamieszania w polu karnym gospodarzy piłkę do siatki skierował Łukasz Góralski. Zawodnicy z Postomina punkt w starciu zapewnili sobie dopiero w siedemdziesiątej minucie meczu. Dobrym podaniem obsłużony został Kacper Łaga, który zwodem minął bramkarza i dopełnił formalności. Kolejny bramkowy remis padł w Bobolicach. Gospodarze na prowadzenie w meczu wyszli w trzydziestej szóstej minucie za sprawą Karola Jabłońskiego. Napastnik Mechanika zmylił obrońcę gości i uderzył obok bramkarza. Wyrównanie rezultatu przez gości nadeszło w sześćdziesiątej piątej minucie. W dogodnej sytuacji znalazł się Bartłomiej Babiak. Dostał piłkę ze skrzydła i uderzył bez zastanowienia. Ofiarnie interweniował bramkarz Mechanika i został trafiony w czuły punkt. Babiak dobił piłkę i tym golem potwierdził podział punktów. Kolejny remis w tej kolejce rozgrywek padł w Karlinie. W dziesiątej minucie rzut wolny dla Sparty zamienił się w kontrę dla gospodarzy. Swoją techniką i szybkością popisał się Marcin Gozdal. Najpierw świetnie przyjął piłkę, mając obok siebie zawodnika gości, a potem wyprzedził ostatniego obrońcę i pewnym strzałem zdobył bramkę. Na resztę bramek przyszło nam czekać aż do drugiej połowy. Dwie minuty po jej rozpoczęciu piłkę na siebie wziął Nołago i uderzył na bramkę gospodarzy, zmuszając bramkarza do interwencji. Na dobitkę czeka już Maciej Kraśnicki i mieliśmy po jeden. Gospodarze wyszli na prowadzenie w sześćdziesiątej trzeciej minucie. Piłkę na lewą flankę dostał Adrian Mamak i po wejściu w pole karne uderzył po ziemi pomiędzy nogami bramkarza. Na trzy minuty przed końcem spotkania piłkę znowu miał Charles Nwago. W tłoku minął aż czterech rywali i został sfaulowany w polu karnym. Sędzia podyktował jedenastkę dla gości. Do piłki podszedł sam poszkodowany i wykorzystał szansę, tym samym ustalając remis w Karlinie.
Spotkanie na szczycie tabeli miało miejsce w tej kolejce w Wolinie. Wikingowie na własnym boisku podjęli Hutnik Szczecin i potwierdzili swoją dominację w rundzie jesiennej czwartej ligi. Od pierwszego gwizdka aż do czterdziestej minuty trwała wymiana ciosów. Pierwsi do siatki trafili gospodarze za sprawą nikogo innego jak Kamila Wiśniewskiego. Poszedł za akcją, dostał piłkę w polu karnym, zakręcił obrońcami Hutnika, przekładając piłkę kilka razy i jak gdyby nigdy nic huknął soczyście pod samą poprzeczkę. Na drugie trafienie Wikingowie zapracowali w drugiej połowie meczu w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Akcję lewą stroną rozpoczął Bartoszewicz. Wypatrzył dobrze ustawionego Kryspina Leśniaka, który w tempo wyszedł do otwierającego podania w pole karne i z bliskiej odległości podwyższył wynik na dwa do zera. Tym samym zespół z Wolina umocnił się na pozycji lidera w tabeli. W Sądowie padły kolejne remisy w tej kolejce. Pierwsi do głosu doszli gospodarze, bo biali bramkową akcję zawiązali w czternastej minucie spotkania. Przed polem karnym piłkę przetrzymał Sebastian Inczewski, przekazał ją na skrzydło, a sam wbiegł w okolicy jedenastego metra. To była świetna decyzja, bo otrzymał celne, zwrotne dośrodkowanie i wykończył akcję strzelając głową. Bramkę na wagę remisu goście z Trzebiatowa strzelili w sześćdziesiątej pierwszej minucie spotkania. Przed polem karnym został sfaulowany jeden z zawodników Regii, ale ci utrzymali się przy piłce i skorzystali z przywileju korzyści. Akcja trwała dalej i przez obronę gospodarzy przedarł się Patryk Łapak, który podjął szybką decyzję i uderzył obok wychodzącego bramkarza. Pięć remisów na dziewięć rozegranych spotkań mieliśmy w dwudziestej kolejce czwartej ligi Z Z P N. Zaszły również ważne zmiany w czołówce tabeli, sprawdźcie sami.